Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was do czytania na tydzień października od dwunastego do dziewiętnastego. Teraz przychodzę do Was z ofertą jesienną. Jest to oferta, która zawiera usługę V I P, minus pięćdziesiąt procent na wszystkie moje usługi, usługa jeden plus jeden, czyli kupując jedną, drugą do wyboru masz minus pięćdziesiąt procent oraz czytania urodzinowe, w których mamy czytania indywidualne bądź konsultację telefoniczną i przeznaczenie duszy w tym wcieleniu. Kochani, wszystko jest w cenach promocyjnych. Zapraszam do zapoznania się z ofertą. Um, informacje pod filmem w opisie. Teraz zobaczymy, co ten tydzień dla nas przyniesie. Dla moich oczywiście subskrybentów. I zobaczymy, co ten tydzień tutaj dla nas przyniesie. Zrobimy sobie grupy wyboru. Dobra. Ok, kochani. Już, już, już. Grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy. Zastanówcie się, która grupa z Wami bardziej rezonuje, a ja zaczynam od grupy numer jeden. Jestem w góralskich klimatach, więc stąd też dzisiaj czytanie wygląda tak, a nie inaczej. No dobrze, grupa numer jeden. Ósemka denarów, piątka mieczy, piątka denarów, król mieczy i karta rydwan. Hmm, może tak to ułożymy wtedy. Kochani, w tym tygodniu na co musicie zwrócić y, uwagę? Ja powiem tak.
Karty radzą, żeby nie wdawać się w potyczki słowne, żeby nie wdawać się w jakieś dyskusje, ponieważ mm, możecie być do różnych rzeczy prowokowani i mogą być wobec Was stosowane chwyty poniżej pasa. Tu jest, kochani, potrzeba zrobienia porządku z otoczeniem, w którym jesteście, z otoczeniem, które być może w tym tygodniu nie będzie dla Was wspierające. Um, może jest też tak, że Wy po prostu czekacie na miłość, czekacie na akceptację, czekacie na lepsze warunki, by zacząć z czymś działać, ale jest tutaj potrzeba w Was skupienia się na pracy, skupienia się na jakimś projekcie, na marzeniu, na czymś konkretnym. Niekoniecznie jest to tydzień dobry, jeżeli mówimy o uczuciach. Koncentracja na pracy, na aspekcie materialnym uchroni Was przed rozczarowaniem związanym być może z jakimś mężczyzną i pozwoli Wam odnieść bardzo duży sukces na polu materialnym bądź na polu zawodowym. Ehm, więc przesłanie jest też takie, żeby nie czekać na specjalne, idealne warunki zewnętrzne, tylko żeby już teraz zacząć robić to, o czym marzycie od dłuższego czasu. Mhm. I według tarota holistycznego jest też informacja, ym, którą chciałabym tutaj przytoczyć. Piątka mieczy może też również mówić o tym, że gdzieś w Was mogą być jakieś wymówki, że być może sami siebie sabotujecie, że nie potraficie czegoś robić, stąd też jesteście w marazmie. I karta Rydwanu, ona mówi o tym, że jeżeli zauważysz w sobie taką tendencję, to zniszcz to myślenie na początku. Zastąp je wiarą w sukces i konkretnym działaniem. Karta Rydwanu zapowiada w tym tygodniu szczęście przede wszystkim na polu materialnym i sukces zawodowy. To była grupa numer jeden. Teraz grupa numer dwa to gwiazdeczka. Grupa numer dwa. Królowa denarów, dwójka buław, karta świata, ósemka kielichów i szóstka buław. No więc co w tym tygodniu będzie dla Was istotne?
Co dla Was będzie istotne? Dla Was będzie przede wszystkim ważna sprawa materialna, sprawa Waszego poczucia bezpieczeństwa, ale także sprawy związane z Waszym domem. Um, tutaj, kochani, jest potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, dlatego że coś już, kochani, dobiegło w Waszym życiu końca, coś już osiągnęło jakąś dojrzałość, już coś, co mieliście się nauczyć, nauczyliście się, jakaś lekcja już została odrobiona. I należy teraz skierować się w stronę pójścia za czymś nowym, odejścia być może z jakichś albo trójkątów emocjonalnych, albo z mm, takich miejsc, gdzie po prostu y, było zbyt dużo ludzi, było zbyt dużo jakiejś presji. Ósemka kielichów mówi o tym, że kieruj się w stronę y, światełka z tej latarni. Idź w tamtą stronę, idź w stronę szczęścia, odnajdź swoje miejsce, odnajdź swoją równowagę w życiu. To jest dla Ciebie bardzo ważne, żebyś jakby wyszedł spoza tego kręgu, w którym jesteś do tej pory. Żebyś skierował się w stronę szczęścia. Trzeba od czegoś odejść. I szóstka buław mówi o tym, że yy, kiedy podejmiesz jakąś decyzję, bo jest yy, coś, z czym bardzo długo zwlekasz. Może to być związane ze strachem o rodzinę, o finanse, o materię, strach o poczucie bezpieczeństwa. Z czymś za długo zwlekasz i teraz musisz podjąć decyzję, by wyruszyć poza to, co już znasz. I to przynosi Tobie szczęście i przynosi Tobie zwycięstwo. I przynosi Tobie um, również kroczenie do przyszłości z pewną pewnością. Pomału, krok za krokiem. Także tu jest zwycięstwo również, kochani. I cynamon, grupa numer trzy. Dwójka kielichów. Hmm, cóż to za karty? <laughs> Trójka denarów. Bardzo ładna karta. Dziewiątka buław i król buław. No dobrze. Z kolei w tym układzie mamy kartę siłę, czyli kartę, która kiedy się pokazuje już na początku, jest informacją wszystko, co będzie Tobie się wydawało trudne, Ty z lekkością i łatwością pokonasz. Jest, kochani, potrzeba odgrodzenia się od przeszłości, Bądź też jest potrzeba czerpania wiedzy i doświadczeń z tego, co już do tej pory osiągnąłeś i zdobyłeś. Dziewiątka buław może też również mówić o takim poczuciu osamotnienia, że być może czujesz się w czymś sam. I może to mieć związek z królem buław, że marzysz o współpracy, o pięknej miłości, o fajnym uczuciu, a y, król buław, obiekt Twoich westchnień na przykład, tak? Bądź też partner, z którym jesteś, być może się od Ciebie odgradza albo staje się bardzo dyrektywna, mhm, bądź gwałtowna. I tutaj, kochani, um, ja bym też chciała powiedzieć, że dziewiątka buław przypomina Tobie o tym, że nieważne jak trudno by Tobie było, mniej swój cel i dąż do tego, by mimo trudnych okoliczności zewnętrznych dopiąć to, o czym Ty marzysz. Że tak naprawdę jest Tobie potrzebny jeszcze jeden krok do tego, żeby mm, osiągnąć swoje szczęście, mimo Twojego zmęczenia. I trójka denarów mówi o tym, że zacznij wyrażać siebie. Zacznij malować swoje życie. Teraz przyszła do mnie taka myśl i mimo, że ja nie wybrałam żadnej z tych talii tutaj, ale przyszło do mnie takie coś, napisz bajkę o sobie. Ta postać maluje drzewo. Ona maluje to, co jest w niej, to, co jest w środku i ona to uzewnętrznia. Więc wyraź siebie. Pokaż, co ty czujesz. Zajmij się czymś twórczym. Dzięki temu zyskasz podziw, aprobatę, zyskasz też wsparcie innych ludzi. Kiedy pokażesz, jaki jesteś naprawdę. I karta siły mówi o tym, że lęk, który być może w tobie jest, lęk na przykład związany o jakiegoś mężczyznę, czy w ogóle lęk związany z przeszłością, czy z jakimś twoim działaniem, um, powinien być przez ciebie ujarzmiony, opanowany. Tak jak ta postać, ona nie boi się. Ona się opiera o ryczącego lwa. Jej niestraszne jest to, że ten lew ryczy, że ten lew się złości, tak? Ona jest opanowana, ona go ujarzmia.
Dwójka kielichów mówi o, yy, o nowym jakimś początku. Być może odgrodzenie od jakiej, jakiejś postaci, bądź odgrodzenie od jakichś trudów, odejście od jakichś trudów, wyrażenie siebie i stawienie czoła różnym przeciwnościom doprowadzi Cię do spotkania Twojej bratniej duszy. To może być zarówno kobieta, jak i mężczyzna. Ale yy, dzięki temu wszystkiemu, co tutaj się dzieje, Ty być może poznasz kogoś, z kim będziesz po prostu na jednej fali, z kim będziesz rezonować na tych samych wibracjach. I tu pokazuje się przy Was, kochani, współpraca, pokazuje się nauka odpowiedzialności. Pokazuje się też ktoś, kto będzie Was rozumieć. E, <laughs> przepraszam za przejęzyczenie, kto będzie Was rozumieć. Tak? I to może być początek nowego uczucia, to może być początek nowej przyjaźni. A poznanie bratniej duszy. Kogoś dla Was ważnego i wartościowego. Trójka denarów też mówi o tym, że Twoje życie powinno być mistrzostwem świata. Namaluj swoje życie. Namaluj obraz, który miałby odzwierciedlać Twoje życie. I co byś w tym obrazie zmienił? Ja mam ochotę napisać bajkę o swoim życiu. I pewnie to zrobię, chociaż nie wybrałam żadnej z grup. Ale napisanie bajki o sobie samym, bądź namalowanie, jak Twoje życie wygląda, daje Ci inną perspektywę patrzenia. Daje Ci tą siłę. Daje Ci możliwość pójścia za tym, co warto zmienić. I kiedy już widzisz ten swój obraz, bądź kiedy czytasz bajkę, którą napisałeś sam o sobie, to zastanawiasz się, czy rzeczywiście takie życie chcesz mieć, jakie napisałeś bądź namalowałeś. A jakie chciałbyś mieć? Napisz scenariusz dla siebie. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Całuję Was serdecznie. Buziaczki, całuski i do kolejnego nagrania. Pa, pa!